Michał, tylko nie mów mi, że na tą basztę się jeszcze wchodzi tam, co? Hej.
To tam jest chyba dla tych ambitnych. Nie każdy musi tam wejść.
A tutaj pani widziałaś? Michał?
Co?
Siedzi tutaj na zapleczu i haftuje, robi na drutach.
Hmm.
Widziałeś?
Ja się boję tu wyglądać.
No tylko tam tak...
Gdzie? A, tam.
Widzisz tam?
A tutaj jest konoba jakaś, tak? Ktoś tam coś zjada.
No,
Don't be bitchy, yeah, come on. It's only twelve o'clock. Or one o'clock.